Siema, tu Johnny Reb. Postaram się krótko tym razem. <clears throat> Sprawę mam taką. Trochę mnie do tego tematu zapłodnił jakiś grupa na Facebooku, która omawiała, jak Justyna Steczkowska piecze chleb u siebie na Instagramie, gdzie oczywiście głównym tematem tej prezentacji całej mieszania ciasta do chleba w garnku wcale nie była sama czynność pieczenia chleba, tylko oczywiście to był pretekst, a oczywiście chodziło o to, żeby zaprezentować zgrabne odnóża i dekolt dotąd. <clears throat> No i tam była dyskusja i to mi trochę, chłopcy, moi drodzy i dziewczęta, zainspirowało do tego, że pewnych obserwacji dokonałem ostatnio na różnych social mediach. Zdrówko. Ponieważ faceci z reguły mają tak, że jak mają jakieś swoje męskie hobby, w większości przypadków, to zwłaszcza tacy, którzy są w jakichś tam stałych związkach, małżeństwach i tak dalej, to te ich męskie hobby trochę służą temu, żeby się oderwać od tego panciowego świata i trochę uciec od tych wszystkich pańć i od tych spraw z nimi związanych w jakiś taki swój własny świat, nie zaburzony właśnie tymi wszystkimi sprawami. <clears throat> Natomiast takie męskie hobby, tak zwane stereotypowo męskie, które ja ostatnio lubię, tak, to jest van life, tak, czyli jakiś tam do it yourself camper na małym busie, bushcraft i ostatnio jeszcze strzelectwo, taktyka i tak dalej. W związku z czym obserwuję taką ciekawą prawidłowość, no bo zbieram informacje na ten temat, no z takich właśnie źródeł, tak, jak na przykład właśnie YouTube głównie, czy czasem Instagram. No i ja na przykład słucham jakichś takich gdzieś podczas roboty, gdzieś sobie włączam z boku audycję, jak gość opowiada, jak na przykład podłączyć no jakiś zestaw elektryczny na przykład w busie, tak, czyli przetwornicę prądu z 12 V na 220, tak, albo jak połączyć sprytnie ładowanie akumulatora tego drugiego w busie, tego tak zwanego hotelowego, tak, żeby był ładowany przez alternator samochodu, przez jakiś tam przełącznik, który mierzy, że przełącza to ładowanie, kiedy ten akumulator główny, rozruchowy jest już naładowany i tak dalej. No, tego typu praktyczne informacje mnie interesują. I w takim celu słucham tych powiedzmy vlogów, audycji na tych kanałach i tak dalej. No i co mi ostatnio pewnego momentu, jakie filmiki podpowiada mi wujek YouTube.
No więc słuchajcie, <laughs> podpowiada mi takie filmiki, gdzie oczywiście jest temat, teoretycznie temat główny to jest właśnie van life, tak, jakiś tam pięknie zrobiony, wypimpowany w środku, podusie kolorowe, zasłonki, cuda, wianki i słuchajcie, i piękne krajobrazy i super, no oczywiście tak, ale głównym tematem tak naprawdę tego filmiku jest pancia, która tam w tym busie sobie na przykład gotuje jakąś potrawę albo opowiada o tym, jak wstaje rano z łóżka i tego. I słuchajcie, 20 minut informacji takich praktycznych, takich twardych jest jak na lekarstwo. Natomiast pancia oczywiście jest albo w króciutkich shortach, albo w jakichś super obcisłych, słuchajcie, leginsach. I się pręży tam oczywiście przed tą kamerą, tak żeby wszystko było dokładnie widać i ten pośladeczek, i ta noga, i tutaj ten gruczoły, no po prostu musi być zaprezentowane. No i słuchajcie, i takie filmiki mają 1,5 miliona wyświetleń na przykład, tak są anglojęzyczne. Nie wiem. Ja nie wiem, słuchajcie. Temat kolejny, który jeszcze do niedawna, okej, w tym temacie van life'owym, no to tak, to było tak, że tam często jakieś pary gdzieś jeździły i nagrywały, i facet robił materiały techniczne, a pancia o jakimś tam dekorowaniu albo jakieś tam mniej techniczne rzeczy i tak dalej. No i ta pancia też była tam trochę wystylizowana. Dobra, to jeszcze byłem w stanie przełknąć. No i teraz temat taki bushcraftowo, survivalowo, tam spanie w lesie, jakieś tam pichcenie gdzieś pod tarpem jakimś, czy pod jakimś szałasem i tak dalej, tak. No i takie rzeczy, które są ciekawe i istotne i to takie, które warto słuchać moim zdaniem, to są takie, gdzie nie wiem, goście na przykład testują jakieś noże do lasu, tak, no, albo na przykład jak rozpiąć linki, żeby ten tarp odpowiednio rozpiąć, żeby woda z niego dobrze spływała i tak dalej. Takie praktyczne rzeczy, to co interesuje mężczyznę. I to są generalnie te bushcrafty, survivale, to jeszcze niedawno był stricte w 99% temat, który interesował facetów. No i jakie ostatnio filmiki mi zaczyna podrzucać wujek Google, znaczy wujek, przepraszam, YouTube i ciocia Instagram. A no właśnie takie, że oczywiście jest piękny lasek, jest pięknie profesjonalnie zrobiony, słuchajcie, prowizoryczny obóz gdzieś tam w lesie, jest ognisko, w ogóle temperatura niska i w ogóle, i tak jest, tak w ogóle survivalowo i ekstra. No ale co jest głównym tematem? No nie są to za bardzo merytoryczne rzeczy, tylko pancia sobie pichci jakiś posiłeczek, słuchajcie. I znowu filmik ma 20 minut albo 25, gdzie pancia coś tam gada sobie, tam więcej jest tak naprawdę tego prężenia się do tej kamery, oczywiście jak zwykle, albo shorty jakieś i skarpetki takie grube, bo i zimno oczywiście, ale reszta nogi goła, nie? Albo jakieś super obcisłe, słuchajcie, te, jak to się nazywają, leginsy i tu musi być widać, że ten, albo ma króciutką koszulkę i widać brzucha, no ludzie. I takie filmy znowu, pół miliona, milion wyświetleń. Interesuję się ostatnio jeszcze tym całym strzelectwem i taktyką. No i znowu, już znowu mi się pojawiają jakieś takie filmiki, gdzie pancia gdzieś na strzelnicy, oczywiście aerek z kolbą i uchwytem Magpula, tu, siam, to słuchajcie, pas taktyczny z ładownicami, w ogóle rękawiczki Mechaniksa, no wszystko zgodnie ze sztuką, w ogóle cudnie, wspaniale, no ale oczywiście pancia jest wypimpowana w super zajebistym makijażu. Do tego oczywiście jest ubrana tak, że wszystko jest ten, tu bufecik oczywiście widoczny, tak, taktyka, nie? Oczywiście. I do tego super obcisłe te jakieś tam leginso, tam bojówki, ale tak, żeby było widać, że tam jest i noga, i odwłok, i wszystko na miejscu. Nie no, panowie. Nie wiem, co wy na ten temat sądzicie, ale <laughs> no nie wiem, ja mam takie przeczucie, to wy powiedzcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Ja mam takie przeczucie, że one po prostu na siłę nam się wciskają w te nasze przestrzenie, gdzie my uciekamy trochę od tego przepanciowanego świata, po to, żeby trochę odpocząć od tego, tak? Zająć się jakimiś takimi rzeczami, żeby głowa odpoczęła, żeby nam te odwłoki i te wszystkie sprawy nie zaciemniały jakiegoś tam obrazu, jasności myślenia. Ale nie, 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 one się muszą wepchnąć tam i muszą świecić tymi swoimi atutami. Z drugiej strony, panowie, no jednak ktoś robi te miliony wyświetleń. Więc ja się tak zastanawiam, jak to jest, że nie wiem, kanały, które się tym zajmują stricte, takie niby profesjonalne, tak, że są goście, którzy tam po prostu albo w tych van life'ie tam twardo nagniatają, albo w tych survivalach tam Jazda i testowanie wszystkiego i sprawdzanie i po prostu wiadomo co i jaka kuchenka, to i jaka, taka jest lepsza, a taka w takich warunkach, a taka kurtka, a takie, no i tak dalej, i tak dalej. Gdzie po prostu jest nasycone informacją, która jest przydatna. I tacy goście mają wyświetleń, no może kilkadziesiąt tysięcy, tak jak to jest naprawdę taki duży, duży kanał hobbystyczny. No. Słuchajcie, no z jednej strony, tak, można mieć pretensje do pańć, że pancie się po prostu pakują z butami jakby w nasze tam rewiry, bo szukają atencji i po prostu nie wiem, czego one tam szukają. Ale z drugiej